A w dzisiejszym odcinku...
Lub to odrażające, lecz niepodejrzane przejście.
<laughs>
Co on robi? To nie dzieje się naprawdę. Wolałbym, żeby mi ktoś usunął z pamięci to, co widziałem.
Ja też, ale zostajmy do puenty.
Jego nosa przestraszyły się, sanie się przewróciły i Mikołaj zabił.
Zapraszam na film. Proście, a będzie wam dane. Dzisiaj wracamy z serią z oceniania waszych animacji, więc jeżeli jesteś tutaj nowy bądź nowa, subskrybuj koniecznie kanał i zostawcie łapkę w górę, żeby pokazać mi, że chcecie tej serii więcej, a żeby nakarmić algorytm, to te łapki plus jakiś komentarz z dodatkiem hashtag animacje będzie naprawdę mile widziany i mi, i platformie, i kanałowi na pewno pomoże. Prozure animacje małpa gmail kropka com to mail, na który wysyłaj swoje projekty, jeżeli jesteś animatorem i chcesz się pochwalić czymś w następnym odcinku. Ważne, żeby nie było muzy komercyjnej i żeby to było w przystępnym tonie, żebym mógł to pokazać. Tyle, lecimy bezpośrednio do animacji. Wyszedłem z wprawy, ale wracamy do dwóch albo trzech odcinków tygodniowo, więc się spodziewajcie systematyki. Lecimy. Dobra, startujemy z wysokiego C, widzę. Dzień dobry, nazywam się Mateusz Konieczny, mam dwadzieścia lat. Poczekajcie, dam sobie trochę... O, bliżej tablet. Oj, tak, tak. Dobra, zobaczymy niżej. Przesłany poniżej film trwający niecałe dwie minuty ukończyłem dopiero po ośmiu miesiącach pracy w wolnym czasie. Nawet jak to nie będzie jakieś fenomenalne, to i tak ogromny szacun za dedykację. Naprawdę, ale wierzę, że będzie dobre, bo widzę tutaj miniaturkę i wygląda interesująco. Lecimy. Oj, taka stylistyka bardzo z... Wow, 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 poczekajcie, tu trzeba się wczuć w klimacik. Estetyka bardzo z Valiant Hearts, mam takie e, wrażenie od razu. To była bardzo, bardzo dobra gra w bardzo dobrym designie. Coś mi tutaj, dobra. Zakładam, że było okno, w którym miało wpaść światło i oświetlić e, postaci. No był oczywiście rim lighty bardzo mocno dodane. Nie ma ambient lighta, nie ma niczego, co by oświetlało więcej niż tylko kluczowe postaci, plus cała sceneria jest za jasna, jeżeli miałbyś dać światło. Najlepiej całość zaciemnić i po prostu rozświetlać wtedy sfery, które chcemy oświetlić, nie? Trochę mnie tego nauczył Blender i trzy D, że od ciemnego do jasnego raczej przechodzimy, a nie dodajemy. Dobra, nie będę komentował, po prostu obejrzyjmy całość, ja ocenię całokształt, bo naprawdę jest to praca ośmiomiesięczna. To była bardzo ładna scena.
Poczekajcie, bo to ma mega kurwa rozmach, nie? Pomijam te sceny batalistyki i tego wszystkiego, co się dzieje tutaj. Wiadomo, plamami są nakreślone oddziały i zarówno nieprzyjaciela, jak i prawdopodobnie sojuszników, e, bądź jednej i drugiej strony. Tam gdzieś jest jakieś miasto, zarysy, no bardzo, bardzo proste jest to, ale wymowne, okej? Wystarczająco, żeby człowiek zrozumiał, o co chodzi. Szkoda, że nie ma tutaj źródła światła, bo jeżeli tu jakaś czerwień by się też pojawiła na scenie, to byłoby, wiadomo, jeszcze bardziej wymowne, ale tu już jest cień dużo lepszy, bo faktycznie jest podział na to, co rozświetlone i to, co jest w cieniu. Widzę, że są smiry, to jest na plus, bardzo dobre dodanie do ruchu. Płachty też się bardzo dobrze zachowują tutaj na tym ubraniu, dlatego śmiałbym stwierdzić, że są to jakieś rotoskopy. Może się mylę. Okej, jestem niemalże pewien, że są to rotoskopy. Szczególnie przy tym tutaj jeszcze jak on stał i podawał sobie miecz z lewej do prawej dłoni i dokładnie tutaj przy tym. Bardzo dobre, bardzo, bardzo, bardzo dobre, naprawdę. Te osiem miesięcy bardzo, bardzo dobrze spożytkowanych, bo to by śmiało mogło być jakimś trailerem prostej indie gierki. Pamiętam, jak wyszła kiedyś um, zajawka do pierwszej wersji Pride of Taern, która mnie również zainspirowała do zrobienia kiedyś swojej gry Seven Lords, to się nazywało? Fallen Lords, coś takiego. I tutaj The Fallens naprawdę jest czymś takim po raz kolejny. Dziękuję bardzo za inspirację i pomoc w postaci poradników przy tworzeniu tego filmu. Bardzo się cieszę, że mogłem pomóc i że jakkolwiek się przyczyniłem do tego, że to powstało, bo to naprawdę, naprawdę jest piękne. Od Bartka, z drugiej strony. Ty, mam pewien problem, bo słyszę, że mówisz i są napisy, chwała Bogom, ale nie, nie rozumiem, co mówisz.
I nie ma żadnych satysfakcji.
Ej, kompanii!
Podoba mi się. <laughs> Ja nie jestem mistrzem, okej? <laughs> Ale podoba mi się to, że tu nie ma żadnej elipsy i jakiegokolwiek zachowania perspektywy horyzontu, <laughs> tylko jest ten stolik. Jakbyśmy go widzieli z lotu ptaka de facto, ale nogi są skierowane dalej do dołu, nie?
Patrzcie, co znalazłem!
Hej, stary Janie, co tam?
Ostatnio, gdy udałem się na wykopywanie monet, natrafiłem na mapę do skarbu Palantików.
Okej.
Czego?
Palantików. Takie plemię, które zamieszkiwało u nas ileś tam milionów lat temu. Opowiem wam jego historię.
Dawaj.
Ileś tam milionów lat wtedy, kiedy jeszcze nie było Oddworldu, na naszej ziemi zamieszkiwało plemię Palantików. Mieli oni bardzo uzbrojoną armię. Mieli oni doskonałe pole antywłamaniowe. Mieli różne rodzaje broni, w tym najstraszniejszą, talerz i ostry jak brzytwa widelec.
<laughs> Ten miecz.
Ich król Palantikus zakopał skarb akurat w naszej okolicy. No i chcecie się ze mną przyłączyć na poszukiwanie skarbu?
No kurde, jasne, że tak. Poczekajcie, skipniemy kawałek. Dobra, no wiadomo, bawicie się jako ekipa, więc yy, fajnie jakbyście mieli wyrównane poziomy audio. Wiem, że każdy ma inny e, mikrofon i trochę inaczej to brzmi u każdego i na innym poziomie, ale w postprodukcji ktoś, kto to klei, musi wyrównywać poziomy audio, to jest bardzo ważne, bo przede wszystkim oczywiście, że oglądamy też oczami, ale słuchem, słuch, dźwięk, obraz może być średni, a dźwięk musi być super, nie na odwrót, serio.
Lub to odrażające, lecz niepodejrzane przejście.
<laughs> Jak rzeczy kubka dwuusznego, ja tutaj wróżę dużą przyszłość, tym bardziej, że kubek dwuuszny, cholera, naprawdę z kanałem wystrzelił i pozdrawiam cię, bo ja wiem, że ty ten materiał oglądasz i cieszy mnie to niezmiernie, że twój kanał rośnie, bo te twoje animacje i to, jak to często dodawałeś i publikowałeś, naprawdę pokazuje, że masz mega zajawę i dużo czasu w to wkładasz i dużo serducha też, bo jest to <laughs> zdrowo odklejone, ale bardzo mi się twoje projekty podobają. I tutaj mamy kolejnego agenta, który wydaje mi się, że ma ogromny potencjał. Lecimy dalej. O, z zupełnie innej szkoły. Siemka Prozury, mam tutaj prostą pixel artową animację w formie gifa. Może następnym razem przyślę coś bardziej ambitnego. Okej. Moja pierwsza w życiu animacja jakiegokolwiek rysunku. Poka mnie to. Czyli będą pewnie proste efekty. Zakładam. No dobrze, jest to po prostu pixel artowy rysunek. Okej, jest faktycznie osoba, która podnosi sobie kubek. To jest pewnie jakiś lampion bądź forma świecy w jakimś szkle. No, tak mi się wydaje. No i prosty deszcz. Ciężko coś więcej opisać. Kolory może trochę bardziej fajnie jakby kontrastowały, może tutaj. Nie będę tutaj jakoś yy, za bardzo świrował, ale załóżmy, że mm, no to by rzucił jakiś cień tutaj, tu zaznaczmy pyk. Oczywiście, że fajnie, żebyś ty to zaznaczył po pikselach, żebyś miał nierówności kamieni jakby zachowane, e, no bo wiadomo, że też na tym ci zależy, żeby to zostało zachowane mimo wszystko, ale na potrzeby tego, co chcę ci tutaj przekazać, to załóżmy, że to będzie coś takiego, pyk. Oczywiście, że nie chcemy tego zaznaczenia, więc dajemy teraz zaznacz odwrotnie, pyk.
No i po prostu sobie ściemnić to. Delikatnie u ciebie pewnie w piksele musiałbyś inne zaznaczyć, żeby to było oczywiście ciemniejsze. Proszę bardzo. I teraz zaznaczyć trochę więcej jeszcze, czyli powiedzmy zaznaczyć jeszcze troszeczkę dalej, e, większą fantazję. Tylko tak jak mówię, no u ciebie to by szło po pikselach, więc pasowałoby idealnie do krawędzi. To musiało być coś w ten deseń, wiadomo. Ale powiedzmy, że po raz kolejny na potrzeby tego wystarczy. No i ściemnić to jeszcze trochę, tak żeby widzisz, żeby uzyskać, tak żeby uzyskać faktycznie e, taki efekt tego, że to tutaj w centrum jest rozświetlenie. Tak bym to ograł. Nie wiem, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Wydaje mi się, że jest bardziej ciekawe, bo skupia naszą uwagę na centrum. Może bez tego rozjaśnienia tutaj, bo jest zbędne, ale prawdopodobnie coś takiego byłoby w animacji, nie? Wiadomo, jest to małe źródło światła, ale fajnie jakbyś zadbał o to, żeby te piksele im dalej od źródła światła, tym były ciemniejsze. Lecimy dalej. Bardzo przyjemna animacja. Jak na pierwszy, jak na pierwsze podejście to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Pixel art jest specyficzny, jest uroczy, nie wszyscy w tym potrafią działać, a moim zdaniem to miało naprawdę swój klimat. Lecimy dalej. Lego Car. Montaż, poczekajcie. Naprawdę bardzo ładne. Mało F P S-ów trochę, ale naprawdę było przyjemne. To muszę to kurwa posprzątać. Słuchajcie, korzystając z przerwy, jak jeszcze nie zostawiliście łapki w górę, to możecie to zrobić. A ja będę bardzo rad i na pewno, na pewno algorytmowi się to spodoba. Co więcej, jak nie jesteście na bieżąco, to wbijajcie na mojego Instagrama, Prozure Rysownik, wbijajcie na mojego TikToka, Prozure, przez dwa E i wbijajcie na inne socjale, bo tam naprawdę jest dużo rzeczy ponadplanowo wrzucanych, publikowanych troszeczkę pozakulisowo. Ogólnie na stories, tam są naprawdę rzeczy związane z tym, co ja robię poza kamerami. Polecam tam zaglądać, jeżeli chcecie być trochę bardziej na bieżąco i gdzieś tam bliżej z moją osobą. Będzie mi bardzo miło. Robiłem bałaganowi kubek i short z tym naprawdę wyniósł się ponad inne, więc yy, fajnie, lecimy, zobaczymy.
Kochał je, wąchał, kolekcjonował każde majtki.
Okej.
Kiedyś zaprosił mnie do siebie. W jego domu na ścianach wisiały majty. Zaczął mi o nich opowiadać. To były jego trofea. Wiedział o nich wszystko. Skąd pochodzą i co przeżyły. Mówił, że każde majtki to inna historia.
Okay. <laughs> Oj, creepy shit nadchodzi, nie?
Chodziłem, ale dobra. Pomyślałem, ukradnę majty mojej babci, bo przecież nie dam swoich temu zboczeńcowi. Dobra, jestem u babci. Kurwa, jaki syf. Dieta pudełkowa, tak? Co on robi? To nie dzieje się naprawdę.
Bawełna i elastan. Kupione dwadzieścia lat temu na targu u cygana w Sopocie nad morzem na molo. Noszone przez staruszkę. Jakoś siedemdziesiąt osiem lat. Przepierdziane dwa miliony dwieście czterdzieści razy.
Wolałbym, żeby mi ktoś usunął z pamięci to, co widziałem.
Ja też, ale zostajemy do puenty.
Że razem się sztachamy obrzydliwymi gaciami. Codziennie chodzę do psychologa, ale nic nie pomaga. Na razie sobie żyję z traumą i depresją. Może Seba ma dar.
Podoba mi się to, jak jest wąski w realu, a szeroki w lustrze, okej?
W końcu potrafi wywęszyć całą historię gaci. A może jest nienormalny. Nie mam pojęcia, ale jedno wiem na pewno. Nigdy nie będę patrzeć na majtki w ten sam sposób co Seba.
To nie, to jest koniec puenty. O Boże, Boże, bałagan. O, bałagan, to ja mam teraz w mózgu. Powiem tak, animacyjnie no proste, oczywiście, że proste, ale się rozwinąłeś, widziałem tam jakieś lekkie twiny, gdzieniegdzie jakieś rączki chodziły faktycznie już na twinach. Mm, same rysunki troszeczkę lepiej niż kiedyś, więc bardzo, bardzo fajnie, że faktycznie się rozwijasz i to widać. I wiem, że też masz swoje grono odbiorców, którzy ten humor lubią. Nie jestem targetem, <laughs> okej? Nie jestem targetem, ale fajnie, że się rozwijasz, jestem ciekaw, co potem pokażesz. Ewentualnie możesz dodawać więcej charakterystycznych elementów, ale wiem, że też masz zajebiste tempo robienia tych animacji. Dieta pudełkowa u babci, ten sam karton od pizzy przekopiowany tam z dziesięć razy, nie? Jeżeli tam byłoby trochę więcej rzeczy, jakiś dywan, wiadomo, te lokacje po prostu, żeby były bardziej lubialne i takie żywe, to wtedy będzie dużo lepiej. Poza tym spoko, to jest prosty temat, proste animacje, blok ekipa vibe, tylko wiadomo, że potrzebujesz więcej elementów. Okej, mam parodię Świnki Peppy od Kubka Dwuusznego, już się bałem, że nie będzie cię stary w dzisiejszym odcinku, ale po powrocie
Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George.
ciężko, żeby cię zabrakło, okej? Ostatnia animacja dziś.
George? George!
<laughs> Te przerysowane mimiki.
Mamo, tato!
Czy my tego nie oglądaliśmy? Czy George czasem nie będzie gonił z spluwą za dinozaura? Tak, oglądaliśmy to, nie! <laughs> Dobrze, zróbmy tak. Ja wejdę sobie na kanał Kubka Dwuusznego i włączymy coś aktualnego. trzydzieści siedem ponad tysięcy subskrypcji. Chłopie, jak tyś wystrzelił. Wspaniale. Wspaniałości po prostu. Jesteśmy co prawda tuż po świętach, ale <laughs> tuż po świętach. Miesiąc po, Łukasz. Ogarnij się.
O! Panie Ryju, zobacz! W sztucznym nosie Rudolfa jest dziura na nos i jak się założy na odwrót, to dziura jest na widoku. Jestem Rudolf Dziurawonosy. Co ty gadasz?
To jest wyższy stan świadomości, żeby na to wpaść w ogóle.
Rudolf Dziurawonosy. Gościu ma dziurawy nos. Rudolf Dziurawonosy. Z tym nosem strasznie on wygląda w noc. Więc inne renifery jego nosa przestraszyły się. Sanie się przewróciły i Mikołaj zabił.
Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Subskrybuj kanał, lajkuj film, komentuj, hashtag animacje.